Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku z szybkich newsów z moviestarplanet. Jest to news bardzo świeży, o którym na pewno jeszcze nie mieliście pojęcia oraz na którego temat jeszcze nie pojawił się filmik na YouTube. Dlatego zapraszam. Jak co każdy odcinek, jest oczywiście u mnie losowanie na coś z kolekcji Drip. Obojętnie czy to czapka, bluzka, spodenki czy cokolwiek innego. Jedyne co wystarczy zrobić, to napisać jakikolwiek komentarz wraz z waszym nickiem z MSP, polajkować ten film oraz zasubskrybować ten kanał, bo inaczej wylosuję kogo innego. News podesłała mi moja widzka na Instagramie, za co oczywiście bardzo Ci, moja droga, dziękuję. A jeżeli Ty masz może jakiegoś newsa lub po prostu pomysł na odcinek, to możesz napisać do mnie wiadomość prywatną na Instagramie, Instagram bazuczek. Jak pewnie już widzicie po tytule, zbliża się do nas nowa aktualizacja moviestarplanet. A co to oznacza? Dzisiaj jest środa. To oznacza, że jutro jest dzień wprowadzania nowych motywów. Nie jestem do końca pewna, czy dokładnie jutro nowa rzecz Pixel pojawi się już w sklepie, jednakże możemy tego oczekiwać, ponieważ jutro jest czwartek. No więc jeżeli w nowym motywie pojawi się nowa rzecz Pixel, to na pewno <laughs> będę z tego zadowolona i myślę, że wy też. Pewnie przyszliście tutaj na ten odcinek, żeby przede wszystkim zobaczyć te rzeczy Pixel. Te rzeczy znalazłam na Instagramie LukasMSP. Jest to Instagram, na którym publikowane są treści dotyczące nowych aktualizacji moviestarplanet. Jak widzicie, możemy znaleźć tutaj na przykład zapowiedzi nowych motywów albo na przykład nowych pakietów. Tutaj jest właśnie ten obecny pakiet, który teraz występuje na moviestarplanet. Tutaj właśnie ta osoba zapowiada go po prostu wcześniej. Wcześniej takie rzeczy robiła news.msp. Jak wiadomo, niestety został on już zamknięty i nie są na nim publikowane nowe treści dotyczące aktualizacji moviestarplanet. I właśnie dzisiaj znalazłam tego Instagrama LukasMSP, który publikuje nowe rzeczy dotyczące aktualizacji przed aktualizacjami, czyli możemy o aktualizacjach dowiedzieć się wcześniej. Pojawił się post dotyczący nowych rzeczy Pixel w sklepie i w opisie jest napisane, że są to nowe rzeczy Pixel, które wystąpią na moviestarplanet i jest to pikselowa czapka oraz pikselowa kokardka kosztująca 30 tysięcy starcoins. Jak można się domyślić, czapka Pixel będzie dostępna tylko i wyłącznie dla chłopców, natomiast kokardka Pixel będzie dostępna tylko i wyłącznie dla dziewczyn. Pewnie spytacie się mnie o opinię, co ja o tym wszystkim myślę. Myślę, że to dobrze, że moviestarplanet wprowadza w końcu coś nowego do tej gry, bo naprawdę bardzo długo nie było nic nowego, żadnych zmian w tej grze, także cieszę się nawet z małej aktualizacji, która wystąpi właśnie teraz. Mam nadzieję, że jutro to zostanie wprowadzone. Oczywiście się o tym wszyscy przekonamy, <laughs> ja przynajmniej na to liczę. Myślę, Że wprowadzenie tego nie jest błędne. Ta kokardka wygląda naprawdę bardzo spoko. Chociaż przyznam, że czapka też jest bardzo fajna i naprawdę szkoda, że nie znajdzie się ona w damskim sklepie, tylko i wyłącznie w męskim. Przyznam, że obie rzeczy mogłyby się znaleźć i w męskiej, i w damskiej części garderoby. Chociaż kokardka na chłopakach może wyglądałaby dosyć dziwnie, to i tak fajnie by było, gdyby jednak dziewczyny miały również dostęp do tej czapki Pixel. A co do tych zmian, które wprowadza moviestarplanet, jestem bardzo zadowolona. A dlaczego? Dlatego, że MSP, cała ta załoga MSP, wydaje mi się, że postanowiła zrobić bardziej damski look. Co to oznacza? To oznacza, że cały komplet Pixel będzie bardziej dziewczęcy niż był komplet Drip. Jak mogliście widzieć po komplecie Drip, nie był on za bardzo damski, a bardziej bym powiedziała, że był unisex, czyli i dla mężczyzn, i dla dziewczyn. Dlatego, że tak, czapka była wspólna, buty były wspólne, spodnie Drip były i dla chłopaków, i dla dziewczyn, chociaż dla dziewczyn wyglądały trochę inaczej. Bluzka Drip też za dużo się nie różniła. Dlatego wydaje mi się, że właśnie ten cały komplet Pixel będzie bardziej damski niż był komplet Drip. No i mi się to podoba, ponieważ kokardka będzie, myślę, dosyć fajnie wyglądać przy całym ubiorze. I jeszcze zobaczymy oczywiście, jak będzie prezentować się w różnych wersjach kolorystycznych, bo to, co przedstawił nam Lucas MSP, są to tylko oryginalne kolory ze sklepu, które będziemy mogli sobie modyfikować. Obawiam się tylko jednego, że tak jak było w przypadku dripów, że wprowadzili pakiet drip, żeby właśnie zrobić zwierzaka drip oraz włosy drip i tak dalej, i tak dalej, i tam rzecz do pokoju też była, no to wydaje mi się, że właśnie w przypadku pikselków zrobią tak samo, że będzie pikselowy zwierzak, pikselowe włosy, pikselowe buty, ta rzecz do pokoju i coś tam jeszcze. Właśnie się troszkę tego obawiam, no ale myślę, że jak będzie to fajnie wyglądać, to być może kupię na 100%, ale to wręcz na 100%. Jestem pewna, że zwierzaka pikselowego nie umieszczą absolutnie w sklepie, żeby go kupić, nawet za diamenty. Wydaje mi się, że będzie on po prostu w pakiecie i będzie on kosztować realne pieniądze, czyli dokładnie 92 zł i ileś tam groszy. No tak samo w przypadku VIP-a będziecie mogli go zakupić tylko i wyłącznie jeżeli kupicie VIP-a na rok. Po prostu najdroższego VIP-a, najdroższy pakiet i trelelele morele. <laughs> Mam nadzieję, że pakiet Pixel będzie ładniej wyglądać niż pakiet Drip, gdyż szczerze powiedziawszy ten pakiet Drip tak średnio mi się podobał, a Pixel, o Boże, no mam nadzieję, że go nie zwalą, bo kolekcja Pixel mi się szczerze bardziej podoba niż kolekcja Drip. Mam również dobrą wiadomość dla tych, których za bardzo nie stać na kupienie sobie właśnie tej nowej kokardki Pixel lub też czapki Pixel, ponieważ będę organizować na nie konkurs na moim Discordzie, który oczywiście jest podany w opisie. Jeżeli będziecie chcieli go wygrać, to po prostu sobie tam dołączycie i w przypadku, kiedy moviestarplanet wprowadzi już tą kokardkę oraz czapkę, to konkurs pojawi się na moim Discordzie.
Ale spokojnie, nie będzie tylko jedna czapka czy tam kokardka do wygrania, tylko będzie ich więcej, dlatego zwycięzców również może być więcej. Zapraszam na mojego Discorda i napiszcie mi proszę teraz w komentarzu, co wy myślicie na temat całej właśnie tej nowej aktualizacji pikselkowej, czyli czy podoba wam się ta nowa kokardka oraz czapka i czy wy byście ją kupili. Bardzo się ciekawię, a tymczasem do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło i miłego dnia, popołudnia, wieczora, czy kiedykolwiek wy to oglądacie. Wieczora? Wieczoru! Boże, jestem jakąś analfabetką. Dobra, pa!